Dobra. Znowu po 2 miesiącach wracam do Hello Neighbora. Tylko czemu tu jest tak ciemno? Bo jest godzina przed 19. Już nawet jest po 19. Muszę do tyłu pójść. Oła. Ale chyba będziemy grali. Lecimy do góry. Pyk. O. Mam kostkę Rubika. Dawaj. O Boże, jak ta czapka poleciała. To jakieś battle flipa zrobiło. Lalkę. To jest zamknięte, więc tu sąsiad nie wejdzie. Czerwony klucz jest do piwnicy. Kurde, jak mi swędzi głowa. I dupy połowa. Już ja zaraz wracam. O kurwa. O pierdolę. Nie, no w tym roku to było, bo to był styczeń, luty. Tylko live'a wam tam dasz linka w opisie. O dobra, wchodzimy do piwnicy. Wiecie o tym, że to jest 19 odcinek już? Mhm. Nie, może jutro 20 zrobimy? Nie, no zrobimy dłuższe, bo... No dłuższe troszkę, bo 8 minut to trochę za krótko, czy tam 9. I może zróbmy tak, że będziemy po prostu grali trochę pierwszego, trochę drugiego, a może cały akt zrobimy. Dobra, spróbujemy dzisiaj pierwszy i drugi. Jeśli drugiego nie zdążymy, to na następnym odcinku zdążymy drugi, no i później trzeci. Podzielimy też na dwie części, bo trzeci akt się trudno gierka. Po prostu tu jest tak dużo tych przedmiotów, że to głowa mała. Tu jest zamknięte jak zwykle. Tu jest krzesło. A coś oprócz krzesła to nie wiadomo. Tu się otwierają drzwi. Mi się wydaje, że to trzeba było włączać prąd, żeby tam ten... Żeby tam się coś otworzyło z tego, co mi się stało. Jak nie, to tam tak tryskało coś. Ja wam pokażę. Tylko sobie przejdźmy tu. O Jezus Maria, znowu mi się tego przestraszy. Tutaj mamy...
Ten. Tutaj mamy kolejne drzwi. Zamykamy je. Tu też. Tu mamy manekina i jakąś latarkę, którą można wziąć. Teraz otwieramy to. O, tu już cyka coś tam. Na mnie poleciało teraz nagle. Serio, jak graliśmy to w ten. Chciałem powiedzieć nowy rok. W styczniu, tam w lutym, to... Ale możecie zobaczyć ten wielki dwugodzinny zapis. Jest dla wszystkich, więc 7-8 godzin nawet. Więc bardzo dużo. Dlatego podzielimy sobie to na kilkanaście odcinków. Nie wiem, no ten będzie oficjalnie dłuższy, bo dawno nie było chyba dłuższego. Tu sąsiad mnie zaraz łapie. Uciekać. Jezus! A co to teraz jest? Teraz to ja nie kumam, o co tu chodzi. Kogoś tam zaprasza? To w ogóle jest ten... No, tu jest jakaś lalka i te kosze. Pokrywka. Odjechał sąsiad. Co dalej? Dalej musimy iść tu chyba. Ale przeleciało. Jakaś karetka przyjechała chyba. Bo takie zderzenie chyba było. To aż dwie szyby chyba zbiło aż. Dobra, wychodzimy z tego exitu. Co tu się wydarzyło? Dobra, wchodzimy w biały pokój i jeszcze raz trzeba to grać. O! O kurwa! Jeszcze weszłem w pułapkę. Cyk. O, zielone. I teraz dawaj. Pyk. I wychodzisz. Tu mam jakąś scenę. I uciekaj.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Nie pieprz rośnie. A jak ja to mam niby A, zapomniałam, że to jest takie coś, że jak mnie tu złapię, to się drugi akt wczytuje. A co się teraz wczytało? Co to jest? W szpitalu, że coś tam piszczy. A tu jest poczekalnia. No i przestało piszczeć. Się kreska zrobiła. Kolejna jakaś taka minigierka, taka można powiedzieć. Ale tu można wejść chyba. Znowu takie jasne tam było. O, tutaj jest ten. No to tam, gdzie się kupuje bilety i tak dalej. Tu znowu jest jakaś jasna maź. Znowu trzeba w jasną maź wejść. Ale co tu się znowu wydarzyło? To jest jakaś masakra totalna. O, teraz się wgrało. Dopiero. Ej, ale tego czegoś wcześniej chyba nie było, z tego co mi się zdaje. Aż muszę sobie zobaczyć ten zapis. Dwugodzinny. Graliśmy w dzień, a skończyliśmy w noc. Muszę zobaczyć. Tu musi jakiś taki karton otworzyć drzwi. No ja to karton mówię. Dobra. Tu trzeba wejść. Kto to tam próbuje wejść? Do jakieś puszki na dole. Co to tam się dzieje normalnie? O, rozwaliliśmy. Szybko pod łóżko. Ona chyba inaczej w ogóle kiedyś wyglądała. A w ogóle jakby się chciał porównać z pierwszą wersją Hello Neighbora, jest wielka różnica. Pomiędzy pierwszą wersją a tą jest wielka różnica. A potem słyszałem, że przed Hello Neighbor były jeszcze ten prototypy jakieś tam. Trzeba takie coś założyć chyba 4 razy czy 3. To jest w ogóle zamknięte. Właśnie i to właśnie jest takie trochę uciążliwe. Ale tu było właśnie to coś.
No wiadomo, no ja to już grałem w styczniu, więc trochę pamięta się. Fakt, że to było 10 miesięcy temu, no ale się pamięta. O, właśnie tu trzeba ten kurek, tu trzeba go odblokować najpierw. A najpierw to zaraz mnie sąsiad złapie. Tam ostatnią chwileczkę. Ja pierdolę, jeszcze mnie złapał. Dobra, otwiera mi to chociaż. Lecimy na górę. No po prostu to jest już koniec. Nie ma już nic. Jesteśmy wolni. Bo można już iść. Tylko nie wiem gdzie. Na górę. Dobra, zobaczymy, co tu jest na górze i kończymy odcinek dzisiaj. Jutro będzie bardzo dłuższy. Zrobię 40 minut i rekin tu jest. Ja sobie zastanawiam, jak odcinek nazwać, ale... O Boże. On jest taki szybki, że ja nie wiem, co ja mam zrobić. I jak zwykle znowu robię odcinek, kiedy jest ciemno. Jest noc astronomiczna od 19:16, a on w pół do 20 czasu zimowego. Dobra, zejdźmy już nie. Po prostu like, subik, nie wiem, może 5 lajków będzie kolejny odcinek. Jeśli będziecie 5 dzisiaj, to jutro będzie kolejny. Zobaczymy, jak tam sprawnie pójdzie. To jest tyle. Dzięki. No i widzimy się już jutro. Znaczy nie wiem, czy jutro, ale wtedy, kiedy będzie kolejny odcinek, kiedy będzie 5 lajków, więc pa. A ja teraz tu muszę dać zatrzymaj nagranie w OBS-ie. O, cyk.